W trzecim kwartale inwestycje w polskiej gospodarce spadły o dziewięć procent, a popyt krajowy obniżył się tylko o trzy procent. Jakie są nastroje? Jaka jest sytuacja gospodarcza Polski i w innych krajach? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Dość optymistycznie chyba wygląda sytuacja, patrząc na światowe P M I.
Faktycznie dane dotyczące aktywności firm wyglądają nieźle. W listopadzie ogółem odnotowaliśmy pewne spowolnienie, tutaj pewne pogorszenie sytuacji sygnalizowane przez przedsiębiorstwa, ale wynika to z pogorszenia w sektorach usługowych, które bezpośrednio zostały dotknięte restrykcjami związanymi z drugą falą pandemii. No i też nie było tak wszędzie, jakby było to odczuwalne mocno w Europie. Poza Europą te sektory też radzą sobie ogólnie nieźle. Natomiast zadziwia przemysł, który notuje coraz lepsze wyniki i tutaj pandemia w zasadzie w ogóle, druga fala pandemii w zasadzie w ogóle nie przeszkodziła. Ja sporządzam sobie taki indeks P M I dla pięciu sektorów przemysłowych nastawionych dość mocno na handel międzynarodowy. Mowa tutaj o Chinach, Japonii, Korei, Niemczech i Meksyku. I tutaj taki łączny indeks dla tych krajów odnotował w listopadzie siódmy miesiąc wzrostu i jest najwyżej od lutego dwa tysiące osiemnastego.
A jak znajdujesz polską gospodarkę w tej sytuacji globalnej?
Polska gospodarka tutaj niewątpliwie korzysta na tym, na tej dobrze, dobrej koniunkturze w przemyśle, no bo um, nasz przemysł jest dość mocno uzależniony od koniunktury w europejskim, niemieckim przemyśle, więc w momencie, kiedy ten globalny handel napędza też ten niemiecki przemysł, to dla nas jest to korzystne. I tutaj widać, że wbrew tym mocnym ograniczeniom po raz kolejny P M I dla polskiego przemysłu utrzymał się powyżej poziomu pięćdziesięciu punktów. Oczywiście ja w tym roku wielokrotnie zwracam uwagę na pewną specyfikę tych indeksów i to, że tak jak powiedziałem, że ten indeks jest powyżej poziomu pięćdziesięciu punktów, czy też, że ten indeks dla tych przemysłów nastawionych na eksport, że on jest najwyżej od prawie trzech lat, to też nie oznacza, że ta sytuacja jest tak dobra jak trzy lata temu, tak jakby to nie można tego tak interpretować. Tym niemniej te dane pokazują, że przemysł radzi sobie względnie dobrze i to wynika z kilku kwestii, między innymi z tego, że w momencie, kiedy sektor usług jest po części zamknięty albo jakby mocno ograniczony, to gospodarstwa domowe wydają te pieniądze na do, na przykład dobra trwałego użytku, a to napędza koniunkturę w przemyśle, ale to też pokazuje, że firmy przemysłowe starają się zaadoptować do tych nowych, trudniejszych warunków i względnie dobrze sobie z tym radzą.
Bo wprawdzie spadek inwestycji się zmniejszył w Polsce, bo drugi kwartał rok do roku to było dwanaście procent, a teraz jest to dziewięć procent. Ale czy to są dla Ciebie dane jednak rozczarowujące? No bo one są troszkę powyżej konsensusu analityków.
No właśnie, no inwestycje to jest coś na pewno, nad czym należałoby się pochylić i, i tutaj faktycznie jest to zagrożenie na dłuższą metę, bo widać i to w danych w Polsce i w badaniach intencji inwestycyjnych w U S A czy Wielkiej Brytanii, że te intencje są, plany inwestycyjne są niewielkie. W Polsce takich badań dobrych nie ma, ale na przykład możemy zobaczyć na depozyty przedsiębiorstw w sektorze bankowym, one też bardzo mocno wzrosły. No i to poza jakby pieniędzmi starczy, poza, poza tym, że ta rentowność cały czas się utrzymuje na niezłym poziomie, to jest efekt moim zdaniem po części wstrzymywania się z inwestycjami, więc no z jednej strony widzimy, że przemysł sobie radzi, ale to może po, po prostu być wykorzystywaniem tego popytu, który jest no, w miarę możliwości maksymalnie, ale jednocześnie wstrzymywaniem się z planami inwestycyjnymi, planami rozszerzania działalności. No i tutaj jest sobie pies pogrzebany, bo na dłuższą metę bez inwestycji no ciężko jest mówić o powrocie do szybkiego wzrostu gospodarczego.
Czyli jesteś w bardziej optymistycznym nastroju, ulegasz szczepionkowemu optymizmowi?
To znaczy, wiesz, Zbyszku, no, mm, powiem Ci w ten sposób, że y, widać tutaj, y, że ludzie odbierają to tak, że ta szczepionka będzie, więc czeka nas powrót do normalności. To jest taki, można powiedzieć, konsensus już nie tylko rynkowy, ale wśród wielu osób. Ale pytanie jest, czy to, tak jak powiedziałem, czy to się przełoży już teraz na decyzje inwestycyjne firm, czego na razie nie widać, czy one nie będą chciały jednak poczekać do tego, aż to się zrealizuje, że, że będziemy widzieć namacalne efekty, znoszenie restrykcji, poprawę sytuacji w zakresie pandemii. Także mm, oczywiście, że jest to jakaś szansa, ale, ale to nie jest tak, że po prostu nagle sytuacja się zmieniła o sto osiemdziesiąt stopni względem tego, co mieliśmy miesiąc temu.
Czyli scenariusz szybkie odbicie w kształcie literki V jest ciągle pod znakiem zapytania. Może to być na przykład odbicie w stylu logo Nike, tak? No, to też się pojawia taki termin, tak?
Znaczy pojawia się, pojawiają się medialnie te terminy, bo jakby to jest bardziej złożone niż można byłoby zobrazować za pomocą jakiejkolwiek literki, bo no oczywiście P K B czy poszczególne jego składowe mogą bardzo mocno odbić, na przykład w wyniku ekspansywnej polityki gospodarczej, którą mamy. Tak? Czyli popyt bardzo szybko może się przy, może zostać przywrócony dzięki transferom, ale znowu jeśli nie będzie zmian strukturalnych w gospodarce, to ten, to odbicie też może być przejściowe. Więc tak jak powiedziałem, no w zasadzie wydaje mi się, że to, o czym powiedzieliśmy przez większą część materiału, jest ważniejsze niż rysowanie literek, no bo jakby mamy lepszą koniunkturę chwilowo, tylko jakby bez inwestycji nie ma długoterminowego wzrostu gospodarczego, więc to jest ten element, który na ten moment jest elementem brakującym.
O tym, jaka jest aktualnie sytuacja w światowej gospodarce, a także w polskiej gospodarce, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.